Ale jestem głodna. O, a to co? Fu! Nie, dzięki. Sprawdźmy, co jest w lodówce. Dużo jedzenia, ale zero przekąsek. Może wykorzystam jakoś te jajka? Dobra, przygotowane. Wezmę patelnię i rozbiję jedno. Zaraz. Szorowanie garów jest najgorsze. Nie cierpię tego. Strata czasu. Nie, nie mam zamiaru tego robić. Sorka, ale jajka wracają do lodówki. Tylko że ciągle jestem głodna. Chwila. Papier pergaminowy. Wezmę kawałek i rozłożę na patelni. Musi być dobrze dopasowany, więc zaginamy końce. Teraz jajko. Rozbijamy prosto na patelnię. I pięknie. Wyrzucamy skorupki i smażymy. Włączamy kuchenkę i cierpliwie czekamy. Gotowe. Idealne. Patrzcie tylko, nic nie przywiera do patelni. Ale będzie pyszne. A teraz bierzemy papier i wyrzucamy. Łatwizna. Koniec z szorowaniem. Smacznego!
Najważniejsza zasada podczas gry? Nigdy nie odrywaj od niej wzroku. Wygram to. Ale mi się pić chce. Niech to, dlaczego akurat teraz? Okropnie mnie suszy. Dobra, pójdę po nową. Powinni robić większe te puszki. No witam, witam. Już nigdy mi się nie skończy. Uwaga! Nie! Puszka za burtą. Kevin też. Wszystko w porządku. Chyba. Uff. Co to? Zaraz, mam mega pomysł. Przygotujcie 7 puszek ulubionego napoju i ułóżcie w ten sposób. Weźcie taśmę i sklejcie razem. Teraz otwierajcie jedna po drugiej. Włóżcie do każdej rurkę. Na koniec zwiążcie je gumką.
I do dna. Wow, to jest genialne! Dobra, dolewka gotowa. Wracamy do gry. To się nazywa porządny łyk.
W końcu zagram w tę nową grę. Hm? Rozmrozić mięso przed trzecią. Mam na to 3 godziny. Najpierw skopię kilka zombiaczych tyłków. Tylko granie sprawia, że 3 godziny lecą jak 5 minut. Czemu ekspy lecą tak wolno? O! O nie! Już trzecia? Mięso! Mama mnie zatłucze. Matko, matko, matko! Może nie zamroziło się do końca. Muszę jakoś szybko je rozmrozić. Dawaj, czemu to trwa tak długo? Rozgrzewa się już? Ach, śliskie. Wiem, przyłożę do siebie. Zimne jak lód. Suszarka na pewno pomoże. Czemu to nie działa? Może szukam czegoś, co jest tuż obok. Połóżcie garnek do góry dnem, a na niego zamrożone mięsko. Na samą górę postawcie drugi. I wlejcie do niego wrzątek. Po kilku minutach mięsko zacznie się rozmrażać. Widzicie? A że jest w torebce, nie będzie bałaganu. Zdejmijcie garnek po kilku minutach. Mięsko będzie mięciutkie. Tada! O, cześć, mamo! Widzisz, pamiętałam. Mało brakowało. Uff.
Widziałaś, jak wyciskałem? Patrz na te mięśnie. Ale będą bicki. Głupie popisy. Aż moje posmutniały. Masakra. Sama skóra i kości. Stary, patrz na kaloryfer Stevena. Czekajcie. Nie będę się chwalił flakiem. Już wiem. Daj mi to. Muszę poćwiczyć. Macie bronzer w sztyfcie? To narysujcie sobie sześciopak. Całkiem nieźle. Jeszcze tutaj. Teraz rozsmarujcie pędzlem zarys, żeby wyglądał naturalnie. I jak?
Dzięki. Aha. Zadziałało. Ej, patrzcie. Na mój kaloryfer. Gdzie? A tu? Zazdro, co? Jesteś moją inspiracją, stary. Mogę? Nic nie poczułem. Wow. Dawaj pod prysznic. Chyba mi jelito złamał.
Ja pierwsza. Proszę. Nie. Ej, weź muszę. A. Prawie. O! Jak zwykle nie opuścił deski. Kevin? Kevin! Rusz no swój tyłek. Pamiętaj, żeby opuszczać deskę. Nawet małpa by to zrobiła. Ile tu dramy. Nie ma innych problemów. Zaraz. Jojo mi w tym pomoże. Gdy otworzycie zbiornik, przymocujcie sznurek tutaj i przeciągnijcie pod deską. Przyklejcie taśmą, żeby został na miejscu. Klejcie po jednym plasterku w górę. Gdy spuścicie wodę, siedzisko opadnie w dół. Normalnie MacGyver.
Ale długa kolejka. Co ona tam zamawia? Nie mam czasu. Jak tu się przepchać na początek? Chyba mam pomysł. Zaraz przestaniesz być balonem. Kto odmówi ciężarnej? Ojej, moja głowa. Proszę iść przede mnie. To działa. Niedługo rozwiązanie. Dziękuję. Przepuśćcie, mamusię. Już wszystko podaję. Miłego dnia. Łatwizna. O Boże, wydało się?
Zatrzymać ją!
Wreszcie zjem batonik z granoli. Ale mama wie, że dźwięk papierka oznacza spory bałagan. Ups! Mama jest zła. Niezły rzut, mamusiu. Ale i tak go zjem. Połóżcie chodniczek do góry nogami i odrysujcie na nim kształt kapcia. Przyda się grubszy marker. Po wycięciu pokryjcie go gorącym klejem. Najlepszy będzie wzór zygzaka. Teraz przyklejcie go do podeszwy kapcia. Tylko pamiętajcie o drugim. Za chwilkę będzie tu czysto. I zamiatamy tu i posprzątamy tam. Przyjemniej będzie z muzyką. Jeszcze tutaj. I skończony. Po okruszkach ani śladu. Dobra córcia z ciebie, Jennifer. Trzymaj swoje kapcie.